Cześć, tutaj Price i to jest trzeci odcinek z twierdzy. <clears throat> No, następna misja to będzie propozycja szczura. Jak coś, jak będzie jakieś dziwne przycięcie w środku filmu czy coś, to nie zdziwcie się, bo przyjdzie do mnie przesyłka, którą może nagram. Może nie, nie wiem, zobaczymy. Czy będzie mi się tak bardzo chciało po tej twierdzy. Ale dobra, nie będę pierdolił już. Rozpoczynajmy na pozycjach wyjściowych.
Przeklęty głupcze! Cóżeś na Boga zdziałał najlepszego?
Prawdę mówiąc, to ja wydałem rozkaz prowadzenia dalszych wypadów zwiadowczych.
Tak, tak. Ale nawet ty nie byłbyś tak głupi, żeby wypowiedzieć otwartą wojnę szczurowi.
Tymczasem do szczura dotarły wieści o utracie następnego hrabstwa.
To nie do wiary. Moje wojska są rozmieszczone w całej okolicy, a ja nic nie mogę poradzić na działania rebeliantów. Straciłem kolejne hrabstwo.
Nie zachowuj się jak mięczak. Mam przygotowany plan awaryjny. Wkrótce odzyskasz swoje hrabstwo, tylko mi zaufaj. Nieco później dotarła do ciebie wiadomość od szczura, który oświadczył, że nowo podbite hrabstwo zostało otoczone. Kiedy lord Wełnowór czytał na głos list, spoglądał na ciebie i na ser Długorękę jak nauczyciel na dwójkę niesfornych dzieciaków.
Propozycja szczura.
Depus pragnie rozmawiać z nami o rozejmie, jeśli tylko wycofamy nasze wojska z jego hrabstwa.
To pułapka! Ojciec tego młodzika zginął w podobny sposób. Trzeba iść za ciosem i ponownie uderzyć.
Nie! Wciąż nie mamy dostatecznie dużo ludzi, aby rozpocząć otwartą wojnę.
Oddalasz się, podczas gdy lordowie omawiają szczegóły twojego następnego zadania. W końcu ser Długoręka z poczerwieniałą twarzą wychodzi z komnaty, aby przedstawić ci cel twojej misji.
Lord Wełnowór w całej swej mądrości pragnie, abyś doprowadził do zawarcia rozejmu, choć mnie ten pomysł w ogóle się nie podoba. Podeślę ci moich najlepszych murarzy, którzy pomogą przygotować fortecę na najgorsze.
No dobra.
Negocjuj ze szczurem.
Niewielki obóz na otwartej polanie i w spokoju oczekuj przybycie szczura.
I spokoju i
Pod żadnym pozorem nie wykorzystuj swoich zbrojnych w jego obecności. Te rozmowy muszą się zakończyć powodzeniem, jeśli mamy zapewnić pokój tym ziemiom.
Duke de Puce pragnie spotkać się z nami. To pułapka!
Ta.
Ser Długoręka miał rację.
Pułapka! Nasza przednia straż została wyrżnięta do nogi. Teraz ja wydam ci nowe rozkazy. Zbuduj
Ta.
Wybierz miejsce na swoją siedzibę, aby ulokować Wybierz miejsce na spichlerz.
Dobra, no to tak. Może spowolnimy grę na chwilę, bo tutaj trzeba będzie kilka fajnych rzeczy zrobić na początek. To po pierwsze, no jeden tutaj będzie, tutaj kilku, może nawet ze trzech. Jeszcze jeden taki. Oraz tak. Od razu pszenicę. Tak powinno starczyć jak najbardziej. Jeden oraz cyk. Jeden i piekarnia, nie? Piekarnia. O, dwie powinny na razie starczyć. Mało to będzie, ale... Kurwa, ale krzywo postawiłem, nieważne. I zabić tego niedźwiedzia. Bo będzie sprawiał problemy. Przyspieszamy grę. Już powinienem ogarnąć to wszystko. Powinien poradzić. O kurwa, to są dwa niedźwiedzie.
Niedźwiedzie atakują twoich poddanych.
Wiem. Nie, najpierw tego, bo ten idzie na nas. Ajajaj. Dobra, może mi się uda? Prawie mi zabił tego lorda. Ale dobra, powinienem powoli <clears throat> się tu ogarniać. I tak. Mamy w końcu mury kamienne. To nam bardzo fajnie tutaj ogarnia sytuację. Czy oni by tu weszli? Nie, tutaj nie. Dlatego możemy od stąd. Myślę, że takie coś by było fajne. Tylko nie ma takiego fajnego komunikatu siedziba otoczona.
Możliwe, że gdzieś jest dziura, ale nie wiem. Zrobimy tak jeszcze podwójnie. Młe. Nie potrzebuję tak wysoko. Wieża by się przydała, ale nie możemy jej jeszcze zrobić. Najwięcej będzie ich tutaj, dlatego robimy tutaj blanki. Nie powinno starczyć na razie. Może nie blanki, ale przydałoby się co innego w sumie tak trochę.
Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
Za mało pracowników. No to proste. Nie postawimy to?
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Szkoda. No to tutaj jeden.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Tutaj drugi. I teraz tak, mamy trzy. Jeszcze jeden by się przydał. I tak. Dwa młyny od razu. Jak już tak lecimy. I od zajebania piekarni. Kurwa, tak krzywo postawiłem, bo nie widziałem. Cyk. Cyk. Dobra, niech będzie taka czwórka tu.
Potrzeba drewna.
A, drewna nie ma. I zaraz broń. Warsztat łuczniczy. No już nawet.
Potrzeba drewna.
Nie, nie mogę. To idzie kolejny.
Nasze zapasy żywności kurczą się, panie.
Albo nie. Piekarnia może? Tutaj może takie 6 nawet postawię. No, przydałoby się. Czy 4 wystarczą? To trzeba szybko się rozbudowywać. 3, 4, 5, 6 z tej strony i jedna z tamtej.
Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
Kurwa, komunikaty, komunikaty. Nie, Filmweb. Filmweb? Przecież wyłączyłem neta. Aha. No dobra. Włączył się. Postawię tu jeden. A, postawiłem. I tak. Powinno starczyć.
Za mało drewna, mój panie.
Niech dojdzie ten jakby dobry pan z drewnem. Lecimy kolejny. Warsztat łuczarski. I zaraz postawimy... Oto.
Potrzeba drewna.
Zaraz będzie drewno, zaraz będzie drewno.
Żeby nawet... Nie wiem, może nie tu. Tu może? Nie. Tak blisko bym postawił. O. Opa. A, i teraz... No tak. Nie postawiłem koszarów. To trzeba ogarnąć.
Potrzeba drewna.
Drewno. Halo. A, i mogę to postawić.
Zapasy naszych spichlerzu powiększają się. Stan skarbca bez zmian, mój panie. Nasze zapasy żywności kurczą się.
Nawet tak. Nie, może nie.
Stan skarbca bez zmian, mój panie.
Może nie. Może jeszcze nie. Dobra. Jeden. Drugi na zaś.
Wiadomość od szczura. Och, trzeba chyba pomyśleć o odwrocie.
Fuck my life.
Po co mam się potem przed kimś płaszczyć?
Nie mam ludzi. Nie mam łuczników. Na razie mamy mury, ale nie wiem, jak bardzo są szczelne. Jebać te blanki.
Spichlerz jest zapełniony, mój.
Tak? Kurwa, za dużo.
Wojska szczura atakują.
No właśnie. Ja nie mam nawet tego. Ludzi. Szybko. Szybko, dawaj mi kamień. Ale się zbłaźniłem. Oni nie wejdą, nie? Nie wejdą. Szybko! Kurwa.
Potrzeba kamienia.
Kamień! Halo! I się zbłaźniłem. Ale debil. Ale debil. Szybko. Oni mi tam wchodzą już. Halo. Jeszcze jeden. Szybko.
Potrzeba kamienia.
Now. Go, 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 go.
Potrzebujemy więcej kamienia.
Kurwa. Halo. Dobra.
Czekamy na przerwał nasze nowych rekrutów, ser.
Potrzeba nam jakieś polecenia?
Mieszkańcy położonych dalej wiosek widzieli oddział wojsk szczura, który zmierzał w tę stronę. Wrogowie wdarli się do zamku. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser. Łucznicy w gotowości. Tak, szukać strzały.
Ale się zbłaźniłem, ja pierdolę.
Mój łuk będzie celować spokojnie. Wyruszamy. Wojska szczura atakują.
Kolejne? Ja pierdolę.
Ale to było zbłaźnienie się. Od razu, od razu po prostu, nie?
Czekamy na rozkaz. Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Może coś... Ale debil.
Wiadomość od szczura. Szczurek znowu wygrał.
Ale się zbłaźniłem.
<laughs>
Oj, za wolno, za wolno.
Pokonany.
Za wolno się rozbudowywałem.
Wybierz miejsce na swoją siedzibę, aby ulokować zamek. Wybierz miejsce na spichlerz.
Od razu 2, 4 dam. Jedzenie. Dobra. Będzie to nawet tak.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Won, won. Dobra. 1. Od razu tyle postawię. 3.
Niedźwiedzie atakują twoich poddanych.
Wiem, że atakują. Weź pomóż im. Ja teraz się jeden zespałnił, a wcześniej ich było za 4. Co to ma być?
Potrzeba drewna.
Ech. Zamiast tak, to ja od razu postawię cyk, żebym się potem nie martwił. Zajebiście. Kurwa. Tutaj też taką grubszą ścianę dam. I tyle, no. A teraz czekać na jedzenie.
Nasze zapasy żywności kurczą się, panie.
No i na drewno. Kolejne. 3, 4, 5, 6. Starczy. No i co tu dalej?
Za mało drewna, mój panie.
Kolejne. To ja wiem, że za mało. Bo to jest za mało, bo się rozbudowuje. Może jeszcze jedną postawię. No raczej. Ach chuj, tak nie od biedy, ale żeby było. Więcej piekarni.
Zapasy drewna są zbyt szczupłe, sir.
To zaraz przyjdą. Przyjdzie drewno.
Zapasy w spichlerzu są bardzo skromne.
Wiem.
Nasze zapasy żywności kurczą się, panie.
Potrzeba drewna.
Już są bułki.
Tak, żeby było o tak. 4, 3, 7. No tak do 10 może.
Potrzebujemy więcej drewna.
Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
A no właśnie. Tylko że zamiast może tak, no to od razu postawię 3, 4, 8, 9.
Za mało pracowników, aby ten obiekt funkcjonować.
Wiem, wiem.
Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
10. Jak nadrobimy może ten,
Potrzeba drewna.
to postawimy. No tak zrobimy i będzie git. <clears throat> I teraz tak. Następne co? No to będzie zbrojownia.
Potrzeba drewna.
Albo to będzie.
Potrzeba drewna.
No. Zbrojownię zaraz się zrobi. No może nawet za jednym rzutem. Ile to kosztuje? 20. Za jednym rzutem. Zbrojownia. Mordownia. Kolejni. Obywatele mojego skromnego państwa.
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się, ser.
4. 10 piekarni to chyba za mało.
Nasze zapasy żywności kurczą się, panie.
Chociaż... No czego jest mało? Mąki jest tak w miarę, pszenicy. 4 powinno starczyć. Mogę jeszcze ze 2 dać. No i będzie git. No takie coś.
Potrzeba drewna.
Ale drewna potrzeba. No. Czekaj, ile w końcu jest? 2? 2 dodałem. Chyba jest ok.
Czekamy na rozkazy. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
I teraz mury. Teraz powinienem się ogarnąć.
Potrzeba drewna.
Cyk.
Potrzeba drewna.
Drewno.
Kolejne.
Wiadomość od szczura. Och, trzeba chyba pomyśleć o odwrocie. Po co mam się potem przed kimś płaszczyć?
Za mało drewna, mój panie.
Te.
Jakieś polecenia?
Spokojnie, bo się zesrasz. Ja tego nie mam. No.
Potrzebujemy więcej drewna.
Spichlerz jest zapełniony, mój panie.
Spichlerz jest zapełniony.
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się.
A to ósemka.
Stan skarbca bez zmian, mój panie. Stan skarbca bez zmian.
Nasze zapasy
Żywności kurczą. Wojska szczura atakują. Czekamy na rozkazy.
Mhm. Dawać mi drewno. Ze dwa postawy.
Czekamy na rozkazy. Tak? Już tam zmierzamy.
Nie mam wystarczająco kamienia, nie? Nie.
Łucznicy w gotowości. Mój łuk będzie ci służył, mój panie. Czekamy na rozkazy. Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Jakieś polecenia?
Spichlerz jest zapełniony, mój panie.
Wiem, że jest zapełniony.
Czekamy na rozkazy.
O to chodziło.
Tak?
15. Ojej.
W gotowości.
Zrobić im dziurę? A taką dziurę.
Mój łuk będzie ci służył.
Żeby się nie przebijali.
Mój panie.
No i atakujcie.
Jakieś polecenia? Karbować strzały!
No i git.
Mieszkańcy położonych dalej wiosek widzieli oddział wojsk szczura, który zmierzał w tę stronę.
Spoko.
Ruszamy natychmiast.
Teraz naprawiamy mur. Akcja mistyfikacja. Tak, tylko żeby tutaj tych zasłaniało.
Wojska szczura atakują.
Dobra. No, powinien sobie poradzić już. No.
Czekamy na rozkazy.
Potrzeba nam broni, ser.
Tak? Łucznicy w gotowości.
Raczej te... Te rozjebane.
Jeszcze ci idą. Dobra. O, sporo drewna mam już. I to naprawdę sporo. Może coś w tym stylu. Zmieści się? Zmieści się raczej.
Czekamy na rozkazy. Mój łuk będzie ci służył.
Takie dwa raczej starczą. Bo ile mam już tego kamienia? 32. No starczy, starczy. Początek jest trudny. Początek jest tylko trudny. Później może. Ale patrzcie, jak my już robimy blanki.
Mieszkańcy położonych dalej wiosek widzieli oddział wojsk szczura, który zmierzał w tę stronę.
Czy no teraz to będą cały czas te ataki? A wiadomo, wiadomo. Człowiek może tylko kurwa pomarzyć, że może to zdobyć. Git. Takie podwójne blanki się zrobimy jeszcze. I teraz i...
Wojska szczura atakują.
Może jeszcze dwa. Dwa takie. Czwórka? Niech będzie czwórka. Ile mam ludzi? 8.
Czekamy na rozkaz.
Starczy.
Mój panie, wyruszamy. Już tam zmierzamy. Ruszamy natychmiast. Jakieś polecenia?
A, starczy jak się masz.
Stara muzyka zachowuje się jakoś dziwnie.
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają. Czekamy na rozkazy. Czekamy na rozkazy.
Myślę, że coś zrobią.
Tak? Wyruszamy.
Jeszcze przeciągnę ich tu. No i git. Ile mamy?
Łucznik.
25.
Mój łuk będzie odszukać cel. Odparliśmy ataki wroga.
No i git. Trochę mi rozwalili mur. Ale to się nie dziwię. Tutaj cyk.
Wiadomość od szczura. Oto ja, mocarny Depus, twoje przeznaczenie. Wkrótce zatriumfuję nad tym zbiegowiskiem, które nazywasz swoją armią.
Tiririri, kurwa, mocarne.
Zwiadowcy donoszą, że silny oddział wojsk szczura maszeruje w naszym kierunku.
Do tego silne mury stawiamy.
Wojska szczura atakują.
Stąd nie, tylko stąd.
Czekamy na rozkaz. Potrzeba nam nowych rekrutów. Tak, ser. Już tam zmierzamy. Spichlerz jest zapełniony, mój panie.
No to ze dwa jeszcze postawimy. Jak jest taki spichlerz zapełniony. Jeżeli jest tak zapełniony, no to teraz zaraz nie będzie. Cyk. Poradziłem sobie, sfrajerzyli się. Więcej piekarni. Cyk, cyk, cyk. Cyk. No, starczy. O.
Czekamy na rozkaz. Jakieś polecenia? Ruszamy natychmiast.
I tutaj tak będzie.
Czekamy na rozkaz. Tak? Łucznicy w gotowości.
Sfrajerzenie. Takie sfrajerzenie. Bramę chyba wybuduję. No.
Mój łuk będzie ci służył.
I wyjdę.
Wyruszamy. Już tam zmierzamy.
Po prostu wyjdziemy i ich dobijemy.
Ruszamy natychmiast.
Mało drewna już jest, ale mamy zajebiste zapasy. Blanki dorzucimy jeszcze tu.
Wiadomość od szczura. Och, a to ci kłopot. I och, znowu przegrałem.
Chyba że... Ty, wygrałem. 27 minut.
Zwycięstwo.
Dobra. Taki krótki odcinek. Kurwa, ta przesyłka jeszcze nie przyszła. A, skurwia. Ale zawsze lubię to stwierdzę, że taki jeden odcinek krótki starczy jest. Fajny do oglądania. Dobra. Jeżeli wam się spodobał ten odcinek, zalajkujcie, zasubskrybujcie, skomentujcie. Do zobaczenia. Elo.